Co tu się dzieje? Naprawdę, co tu się dzieje? Przecież ja nie chciałem się bić nawet z tym krwiopijcą. A tu jest taka mechanika, no właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że jak ten robal latający, pierdolony. I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gothic dwa. Dzisiaj,
Trzymam się od tego z daleka.
co ciekawe, hmm, myślę, że znajdę sobie ostatnią kamienną tabliczkę.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Postaram się przynajmniej ją znaleźć i dołączyć do gildii kupców.
Dużo by mnie to kosztowało.
Co ciekawe, być może jestem w stanie już zabić bandytów tutaj. No, na pewno pomógłby mi spell jakiś dystansowy w wykonaniu tego zadania, ale można to zrobić, że tak powiem, na dziko, na jolo. W ogóle ile ja mam H P? Ja mam sto pięć punktów trafień i wiecie co?
Tak jakby mnie to cokolwiek.
Ja sto pięć będę miał do końca tego rozdziału, na to wychodzi. Ba, mi się w ogóle nie zwiększy ilość H P. Jeśli się nie mylę. Także jak widać, głupia polna bestia odbiera mi no dość dużo. Nie powiem, że nie. To są obrażenia takie, które ja już gdzieś tam odczuwam.
Jest więcej.
No, po sześć mi leczy. Owadzie mięso, nie. Warto zapisać. Nie jestem w stanie tych bandytów zabić, tylko jeden po drugim.
Trzymam się od tego z daleka.
A jest problem, że oni jednak będą się agrować grupką.
Rozerwę cię na kawałki!
No jest git. I chwilę to potrwa, to może być dłuższa bitka tutaj. I też muszę odganiać ich tak dosyć daleko, żeby nie agrowało drugiego, kiedy ja ich zaatakuję. Nie, no nie ma tragedii. Problem jest tego, tego typu, że ja padam na hita. Jeden fałszywy y, ruch i nie ma mojej postaci. O, tak jak teraz, zgridowałem troszkę. No ale spoko. Już coś tam robię. No kurczę, problem tego Gothica. O nie, nie, nie. O nie, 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 ziomek. Problem tego Gothica jest taki, że tak naprawdę, nie wiem, czy lodową strzałą zabiję krwiopijcę na hita. Krwiopijca jak mnie zatruje, to padam. Problem tego Gothica jest taki, że mi się bardzo dobrze w to gra, cholera. Naprawdę, ostatnio, no, teraz to jest przyjemny gameplay na maksa, jak już coś się robi. Nie wiem, czy się zakraść do niego, czy co.
Rozerwę cię na kawałki!
Czekaj, bo ja już coś zrobiłem. Co tu się stało?
Aha, goni mnie dwóch. Wiecie co? Nazwijcie mnie idiotą, bo w sumie troszkę mogę być, robiąc to, co robię. Ale ja próbuję. I believe. Nie wiem, czy to mądre. Ja pierdolę, krwiopijca jeszcze mnie atakuje. What? Gdyby krwiopijca wjechał w, w, w nich. No. To nie mogło się dobrze skończyć. Czekaj, który to był save? Ten chyba. Ej, to miało potencjał. Ja przepraszam ogólnie, że tu padłem, wczytuję i tak dalej. To miało potencjał w cholerę. Tylko ten krwiopijca mi, że tak powiem, zrył psychę. Jeszcze raz. Niepotrzebnie w ogóle drugi się zagrował. To...
Doigrałeś się.
No było nieplanowane. Po tym wczytaniu zresetowało pozycję chyba chłopa. Z tego co widzę. Jakoś szybciej się zagrował. Tylko znowu ten krwiopijca, który tu w okolicy sobie fruwa. Lotnik. Mnie troszkę martwi. Bo jak zwykle się rzuci na mnie w najmniej oczekiwanym momencie. No i git. Trochę mnie boli, że w Gothicu tak dużo sejwować trzeba, serio. Bo gdyby dali mi z pięćset H P, bo ja rozumiem, że odbieramy sobie tak, dziabiemy się, ale szkoda, że oni mnie na hita robią.
Rozerwę cię na kawałki!
No i patrz, dwóch wyjęło mieczyk. What? A jak to się tak stało, że znowu dwóch? Patrz, i, i wchodzą te hity. No niby jestem w stanie ich porobić dwóch naraz. Ale to by wymagało dużo... Patrz, i krwiopijca jeszcze we mnie leci, nie? Pojebane. <laughs> Co tu się dzieje? Naprawdę, co tu się dzieje? Przecież ja nie chciałem się bić nawet z tym krwiopijcą. A tu jest taka mechanika, no właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że jak ten robal latający, pierdolony, jest w okolicy i coś ci zada damage, to gra rozpatruje to tak, jakbyś dostał hita od krwiopijcy, czyli efektywnie dostajesz truciznę na mordę. Ja się pytam, co? To ja nie wiem, jak oni to rozwiązali, że co, on ma aurę z trucizny? I patrz, i teraz nikt mnie nie widzi, podejdę
Rozerwę cię na kawałki!
i... Ty, chyba dobrze wyszło. Bo ogólnie chodzi o to, żeby pojedynczo agrowali się i teraz jest git.
Jest zupełnie w porządku. W porządku. O kurde, ten zasięg. Next level combat. Nie, no krwiopijca! Widzieliście to? Popierdolone, on tu tak krąży. I zawsze agro we mnie, a nie w bandytę. O, zgridowałem. A i znowu grid. A to nie jest grid. To nawet widzę, że nie jest grid, tylko kwestia chyba tego, że jak ja ich biję, to oni się troszeczkę powoli do tyłu odsuwają. Z każdą bułką bardzo delikatnie przesuwa przeciwnika do tyłu. Bo zauważcie, że pierwsza buła, druga wchodzi, a trzecia, czwarta nie. To musi ich odpychać zwyczajnie.
Rozerwę cię na kawałki!
Zostało tam dwóch. I krwiopijca dalej krąży. Frajer. No nie, nie. Patrz. Mamy to. Teraz tylko wypatrywać krwiopijcy. Owadzie mięso zjem. Chyba nie daje żadnych bonusów. Chyba. Także mogę żałować później, ale czego nie wiem, to mnie nie boli, prawda? I teraz dwie kule ognia. No muszę je zużyć niestety. Szkoda, ale muszę.
Czekaj tylko,
Nie ma many? Bo drugi chłop ma łuk, to ten z łukiem raczej nie jest gro. O, co tu takie dźwięczności? Co to jest za efekt? Co to takie dziwne, kurcze, traile się porobiły nad bronią? Dobra, i mamy naszą yy, kamienną tabliczkę. Teraz taka ciekawostka. Na strzała nas robi tamten łucznik. Dosłownie na jedną strzałę. Także mogę do niego podejść. On wtedy powinien zmienić broń. Tak jak teraz. To on w ogóle maczugę ma. Ale się zmieniły efekty. Patrzcie, jaki trail się spierdolił. Cieniowanie podczas y, ataków. A już kondycji nie mam. To musi być szybka akcja.
Muszę zdjąć, czekajcie, bo normalnie kondycha by mnie zabiła. A w zasadzie brak kondychy. Mamy już wszystko i tu były, co ciekawe, w tym miejscu były trzy kamienne tabliczki. Tak jak było w questie zdefiniowane, że on niby stracił trzy, bo miał, to tak jak yy, on powiedział, to faktycznie tu były trzy. Ciekawostka, nie? Czekaj, ra, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. I co robimy? Wracamy do chłopa. No i reportujemy mu, że mamy twoje tabliczki. Chyba w ogóle quick save'a odpalę. Quick save'a i quick load. Teoretycznie czytałem na forum, że quick save, quick load na tym direccie nie powinien bugować się. W sensie nie powinno crashować podczas wczytywania i zapisywania. Przy zapisywaniu już nie crashuje. Tylko przy wczytywaniu.
Jeśli chodzi o te tab... Znalazłem kilka.
Wielkie dzięki. To już oczywiście. Wracam do... Może zech...
I teraz tak, on sprzedaje fajne fanty. Z tym, że ja już nie potrzebuję tych fantów, bo ja y, byłbym zainteresowany amuletem siły, który już mam od niego. Co mnie za to interesuje, to dołączenie do gildii kupców.
Chwila!
On teraz mi napisze list polecający. No i zaczynamy wątek gildii kupców. Kolejny, nazwijmy to nudny, być może. Yy, ale zanim to zrobię, zanim to zrobię, słuchajcie, zrobię sobie save'a przed gildią kupców. I teraz tak. Idę na farmę z powrotem, prześpię się trzy dni i dostanę golda od Nigela, Niquela, whatever. Po wykonaniu questa Nigela odblokuje mi się, zdaje się, ostatni kontrakt dla Gildii Zabójców na ten moment, na ten etap gierki.
Sam by na to nie wpadł. Powinien był wiedzieć lepiej.
Przy okazji, jak prześpię się trzy dni, to ten quest tutaj z do dna również się wykona, więc wrócę na farmę i zrobię co trzeba. O,
Pokaż mi.
Nie.
zobaczmy co on ma.
To żadna tajemnica.
No, takie pierdoły, no ten amulet siły to jest perełka early.
Naprawdę w to wierzysz?
Reszta broni totalnie,
Powinien był wiedzieć lepiej.
totalnie przeciętna. Dobry miecz półtora ręczny, spoko.
Jak się trzyma miecz?
Stal jest zawsze useless.
To żadna tajemnica.
<laughs> W sensie, no useful, ale early to tak naprawdę ja nie będę ulepszał zbroi, od razu mogę
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
powiedzieć. Jest możliwość w tej grze w returningu, tak. Natomiast raczej stal się kolekcjonuje do samego końca i w, wtedy dopiero gdzieś tam tego używasz. Jeżeli oczywiście musisz, bo tak naprawdę Tutaj mamy możliwość farmienia ilości H P i można skończyć returninga na jakieś, nie wiem, to też jest odrealnione, pięć ka, dziesięć ka? Naprawdę, ma się w piździec H P, no ale również potwory później biją po, powiedzmy, po osiemset na hita. Tak, no relatywnie, bo to wszystko zależy od tego oczywiście, jaką masz zbroję.
On myśli, że to takie łatwe.
I teraz tak, Nigel powiedział, że on potrzebuje trzy dni, aby sprzedać swój sprzęt.
On myśli, że to takie łatwe.
Mnie mówili co innego.
Sam tak myślę.
W takim razie ja prześpię się trzy dni. Mam nadzieję, że żadnych questów czasowych nie mam na tym koncie, nazwijmy to.
Nie wiadomo już komu można.
Dzień numer jeden, dzień numer dwa i dzień numer trzy. To powinno wystarczyć. Gorzej, jak faktycznie są jakieś questy, timery, takie jak ten i się, że tak powiem, spierdolą. No ale to wykonałem save'a, więc yy, powinno być ok.
Się tak denerwuje. W końcu nie przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Dobra, nie minęły jeszcze trzy dni, co ciekawe. I tutaj druga sprawa, jeżeli otworzymy z nim handel, to w trakcie pierwszego razu handlowania trzeba kupić parę przedmiotów, bo później one znikają. To taka ciekawostka.
Nie można wierzyć we wszystko, co się
Teraz tak, co z moją działką? On mi daje mieszek i patrzcie.
Tak, że nie wierz. No nie swoje zdanie na ten temat.
Róg smoczego zębacza będzie nam potrzebny do questa, jak również płyty pancerza pełzacza będą potrzebne do questa.
Mnie swoje zdanie na Wiadomo już komu można ufać.
Druga sprawa, żądło.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Yy, kupię dwa, nie wiem, czy będą potrzebne.
Dużo by mnie to kosztowało.
Reszta itemów, whatever.
Naprawdę w to wierzysz?
Ale co ciekawe, dalej nie rozumiem, dlaczego ten róg smoczego zębacza oraz płytki znikają. Yy, oczywiście oba przedmioty będą potrzebne do questa Gildii Łowców, ale dlaczego one znikają?
Dużo by mnie to kosztowało.
No, to jest ciekawostka, prawda? Być może skrypt z, tam, z tamtych misji na przyniesienie tychże przedmiotów anuluje, no nie wiem, taka, taka ciekawostka. Także jak mamy możliwość, lepiej to brać, mimo że kosztuje jak złoto. Jak tego nie weźmiesz teraz, no to nie weźmiesz gościu nigdy, bo zniknie. Teraz tak, karczma i z powrotem do miasta. Co jeszcze bym zmienił, to być może gdzieś tam renderowanie potworów yy, na dalsze odległości.
To tylko plotki.
Sam tak mówiłem.
Bo tutaj widzę zdecydowanie
Tak.
niewiele widać, jeśli chodzi o potwory, no ale to jako, że to nie są statyczne elementy otoczenia, a na przykład orków w drugim rozdziale jest bardzo dużo, no to obawiam się, że tu chodziło o optymalizację, bo faktycznie jakby dwustu orków naraz wczytywało i gdzieś tam ich A I, które no opierało się tylko tak naprawdę na chodzeniu lewo-prawo, bo oni chodzą tylko na swoim y, pathingu. No ale mogłoby to powodować, że większość komputerków jednak by zasiermiężyła, szczególnie że Gothic chodzi na jednym y, rdzeniu.
No, jesteś nareszcie.
Inaczej bym się do tego zabrał.
No i git, mamy nasze expo.
W końcu to była jego decyzja.
Chwila.
Tutaj, że Rukar przegrał, w sensie Rukar wygrał, Randolph przegrał, whatever.
Trzymam się.
Tak jak już mówiłem wcześniej, chodziło tylko i wyłącznie o dostanie expa.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mamy prawie że level ósmy, czyli na poziomie dziewiątym. Od poziomu dziewiątego będę już mógł brać bonusy do siły. Takie stricte, stricte bonusy. Od wszystkich kupców, od wszystkich nauczycieli gdzieś tam i te pochowane na mapie. A jest ich kilka. A już od poziomu dziewiątego wzwyż muszę zbierać punkty nauki na naukę. Punkty nauki na naukę. No tak. Na naukę y, tworzenia mikstur. Siły, co ciekawe. Nie wiem, czy trzy poziomy chyba będą na to potrzebne. Czyli wychodziłoby na to, że w drugim rozdziale, mam nadzieję, no dobrze by było, gdybym miał piętnasty poziom. Czy to jest wykonalne? Cholera wie. Być może jak teraz za długo będę zwlekał z tym siłowaniem, to później będzie to niestety bardzo źle rzutować na przyszłe, że tak powiem, możliwości rozwijania postaci, no ale zobaczymy. Te early poziomy są mega istotne, bo trochę przyczekasz za długo, no i faktycznie możesz się obudzić z ręką w nocniku, że czegoś będzie ci brakować. Teoretycznie gdybym... Ile ja mam siły? pięćdziesiąt pięć, prawda?
Nikomu tego nie powtarzaj.
I teraz patrzcie. Z bonusów, z samych y, smoczych korzeni mógłbym mieć osiemdziesiąt pięć siły.
Przyszło nam żyć w trudnych czasach. Mój mąż uważa inaczej. Teraz każdy już o tym wie.
Tylko osiemdziesiąt pięć.
Doprawdy? Interesujące. Lepiej by było, gdyby się przy... Nie mogę się zajmować wszystkim.
Dosłownie, to byłoby tylko osiemdziesiąt pięć. A potrzebuję, wiecie ile?
Doprawdy?
No tak myślę w drugim rozdziale ze sto pięćdziesiąt. Wiadomo, dochodzą kamienne tabliczki, no to z tych osiemdziesięciu pięciu byłoby ze sto pięć.
A z morza wyłonił się Ląd.
No ewidentnie warto przyczekać. Jeszcze może być za wcześnie, żeby gdzieś tam brać bonusy już. Od poziomu czterdzieści cztery to będzie rozsądne, nazwijmy to.
Nie musisz mi.
A przynajmniej rozsądne na tyle, żeby nie popełnić gafy.
Cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością
Bo jednak jak przyczekałbym na przykład do poziomu sześćdziesiąt, no to mogłoby być za dużo leveli zmarnowanych w siłę.
wszystkie rzeczy.
Nikomu tego nie powiem.
Tutaj liścik.
Kto to opowiada takie rzeczy?
O, chłop czyta. No mówi, nie wierzę, nie wierzę. No ale o tobie piszą dobre rzeczy.
Nie wiem.
Same superlatywy.
To przecież okropne.
Oczywiście ja się zgadzam.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Pierwszy quest, typowy fetch quest.
Nie wierzę w to.
Musimy zanieść listę do Bengara, farmera. Spoko, bo i tak muszę do Bengara iść.
Nikomu.
Natomiast nie to jest teraz najważniejsze.
Trzymam się od tego z daleka.
Najważniejsze jest zaakceptowanie kolejnego questa dla Gildii Zabójców. Bo to już są bardzo dobrze płatne questy.
Mam swoje zdanie na ten temat.
To już zdaje się tysiąc pięćset golda jako nagroda.
Nie bądź tego pewnym. Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
I na dobrą sprawę niewiele mi zostało do wykonania w Khorinis.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Jakieś takie, że tak powiem, poboczne questy.
Trzymam się od tego.
No w samym Khorinis krwawe puchary chociażby.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
To dłuższy quest. Może nie dłuższy, ale wymagający więcej do roboty.
Cokolwiek obchodziło.
Misa Bromora, bandyci Jacka w latarni. No trochę tego jest, ale to nie są jakieś, mówię,
Naprawdę sama wiedziałem.
Słyszałem coś innego.
Niczego jej już nie powiem.
skomplikowane rzeczy. To mnie tylko bardzo interesuje.
Mogę ci opowiedzieć o takich
Niczego jej już nie powiem.
Czy to jest faktycznie złoty puchar, czy to jest ten puchar pełen
rzeczach.
Temu nie usłyszą nawet słówka.
krwi, nazwijmy go. Czy to jest ten krwawy puchar?
Nie można na to liczyć.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Bo jeśli to jest krwawy puchar i pokazuję go jako złoty, to ja go mogę sprzedać.
On myśli, że to takie łatwe.
Hej!
A ja nie chcę go sprzedawać.
Sprawy coś się zmieni. Co masz do
Nie można na to liczyć.
Co on tu... O kurczę, to jest dobre. siedemdziesiąt siły.
Mam własne zdanie na ten temat.
I jak ja teraz tego nie kupię, wiecie co?
Reszta cnoty lista.
<laughs> Jak ja tego nie kupię, cholera, to to zniknie, bo on to sobie założy.
Sobie sprawy ze swoich grzechów.
To chyba nie kupię, na to by wychodzi. A nie, ja nie kupię tego, przepraszam. Bo siedemdziesiąt siły wymaga ten mieczyk yy, u Orlafa? I on ma aż sto damage'u, więc no, zdecydowanie nie kupię teraz. Pierdolić. To jest strata golda po prostu. To ja save jakiekolwiek wykonałem? Nie wiem, zapiszę, bo straciłem wątkowość. tysiąc golda, nie? I teraz zdaje się ostatni quest early. Być może, co ciekawe, ja w Returningu nigdy nie doszedłem dalej niż do czwartego, trzeciego rozdziału. Także nie wiem, co się dzieje dalej. Bo kiedy wykonamy wszystkie te questy w pierwszym rozdziale, później jest cisza. Także istnieje szansa, że później po prostu nie ma więcej questów i to jest wszystko w tej gildii. Wydaje mi się, że nie, że, że później jeszcze coś będzie, bo to byłoby zbyt krótkie, zbyt proste.
Tutaj są jaszczury i chcę pójść, ponieważ niedaleko znajduje się Kordelas na plaży, chroniony przez jeden bądź jednego bądź dwóch jaszczurów. Chciałem zobaczyć, czy ja jestem w stanie to nosić, czy tu ma statystyki takie jak w podstawowym Gothicu, czy ma zawyżone. Bo Kordelas też ma zasięg chyba mniejszy od broni, którą mam aktualnie, co ciekawe. Ale mówię, tylko ciekawostka. Ciekawość mnie w tym momencie zaatakowała. A y, pytanie, czy ja jaszczurowi coś będę odbierał? Ty, bo ja nie sprawdziłem. Cholera. Ja mu nic nie robię. Nie, robię coś. Po prostu kryty nie wchodziły. Grunt to mieć siedemdziesiąt siły. Wow, wow, wow. Na spokojnie, nie mogę prze... przedobrzyć. Bo już znowu gridowałem. Ty, a teraz mnie naszło, czy ja serio potrzebuję zwlekać z tymi bonusami? Wiecie co? Tak myślę. Kordelasik. Ha, sześćdziesiąt siły. To jeszcze pięć punktów. I już mógłbym go nosić, jakbym teraz w siłę zainwestował, cholera. On ma zasięg taki sam jak moja broń. piętnaście więcej damage'u. Kurde. No, mam zagwozdkę. Załóżmy, że miałbym sześćdziesiąt siły, okej, że dodałbym ten level w siłę. Na szybko bonusów miałbym pięć punktów, sześćdziesiąt pięć siły, tak? Później trzydzieści punktów z miksturek, tak? To miałbym sto. Kurde, no nie wiem. To sporo zmienia, bo jak ja przyczekam jeden level, to tak jak mówię, najwcześniej na poziomie wtedy dwunastym miałbym tworzenie miksturek, prawda? Ale to nie takie proste, bo na poziomie dwunastym miałbym tworzenie miksturek siły,
Wcześniej czy później musiał.
a jeszcze muszę się nauczyć skurowania gadów, zdaje się, usuwania szponów.
Trudno mi w to uwierzyć. Przecież wiadomo o tym od dawna. Żadna wielka sprawa.
Lepiej by było, gdyby
To już tracę kolejne pięć punktów nauki. Czyli liczmy level trzynasty.
nikomu tego nie powtarzał.
Nie, kurczę, nie wiem, czy mi się opłaca zwlekać ze zbieraniem bonusów, cholera.
Powiedziałem dokładnie. Powinieneś
Nie wiem kompletnie.
Co innego. Słyszałam co innego.
Dokładnie to samo.
Że to nieprawda.
No mało punktów siły miałbym, gdybym poszedł teraz. To jest dziesięć punktów, ale to
Niczego nie muszę.
makes all the difference.
Się to i owo.
Ja pierdolę, no mam taki mętlik w głowie.